Cześć, witajcie. Dzisiaj moje blogowanie w nieco innej postaci, a to dlatego, że ostatni post, jaki napisałem i wydawał mi się bardzo wartościowy, po prostu mi zniknął, straciłem go. Byłem na tyle wkurzony i takie niefajne uczucie to było, że postanowiłem nie pisać go drugi raz, tylko odezwać się może w innej formie. Tak więc proszę, wybaczcie mi, bo wiem, że jestem lepszym pisarzem niż mówcą, ale postaram się i mam nadzieję, że te moje złote myśli jakoś do Was dotrą w ten sposób. Post ten miał dotyczyć, ten artykuł, który pisałem, mojej zmiany w szybkości biegania i już tłumaczę, jak to było. Otóż no, mamy okres przygotowań do Mistrzostw Świata w Londynie i myślę, że większość O C R-owców w Polsce stawia sobie te zawody jako cel. Moim głównym celem były Mistrzostwa Europy w czerwcu i cieszę się, że, że wygrałem tam swoją kategorię. Jednak druga część sezonu i ten drugi pik tak zwany to stawiam na Mistrzostwa Świata i chciałbym go pobiec, e, chciałbym je zrobić jak najlepiej potrafię. Dlatego mm, na pewno zmianą u mnie jest przejście z objętości na intensywność. Stąd może ta, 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 ta poprawa w prędkości, bo pierwszy trening odbył się w jeden poniedziałek, interwały, gdzie, gdzie był to pierwszy trening po zejściu z gór, po tym jak przygotowywałem się do ultra, jak, gdzie jak wiemy inne, inne włókna mięśniowe, inna, inna dieta, inne paliwko wchodzi, to, to, to teraz musiało być poprawa oczywiście, biorąc to pod uwagę. No i właśnie odnośnie tego treningu, jak mogę komuś doradzić, no to, to, to jak w każdym innym sporcie, pomimo że ten u nas jest podobny do, można nazwać wielobojem jest, bo ćwiczymy bieg, chwyt, siłę, jest jak triatlon, dużo czasu na to trzeba poświęcić, no chciałoby się być silnym, wytrzymałym, przy tym może szczypiorkiem, a może w, do dźwigania worów duże mięśnie, no nie da się mieć wszystkiego naraz i no ja postanowiłem i postawiłem na to, żeby mieć jednak dużo energii, czyli, czyli odpowiednio się do tego wszystkiego odżywiać. Moim priorytetem nie jest gubienie wagi, jestem siedemdziesięciosiedmiokilową świnią, tak, to prawda, i w takim czasie próbuję robić te, te, te biegi, ale do czego zmierzam, że w zależności od treningu dopasujmy paliwo, które wlewamy w siebie, czyli, czyli ten pokarm. U mnie jest to zmiana teraz z pewnością w składzie węglowodany, białka i tłuszcze, na pewno na korzyść węglowodanów, bo jak wiemy, im większa intensywność, a, a teraz taką właśnie zacząłem uprawiać, tym bardziej potrzebuję więcej glikogenu. Myślę, że nie można w takich sytuacjach i w takim czasie dopuszczać do, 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 do takiego zdarzenia, żeby glikogenu brakło w mięśniach i zawsze powinniśmy mieć jego zapas, dlatego więcej węglowodana-, węglowodanów i też odpowiednio um, ułożony trening. Ja tutaj, e, gdzie się obecnie znajduję, e, w Hiszpanii na zgrupowaniu, postanowiłem, że w tygodniu zrobię trzy jednostki biegowe, e, z czego dwie wytrzymałościowe mm, i jedną rytmy, e, dwie siłowe, chwyt i, i, i moje crossfitowe tornada, a także jedną mieszaną, czyli imitacja zawodów. Oczywiście nie wyszło tak to jak chciałem, bo moja głowa potrzebuje czasem więcej dostać, no i skończyło się tak, że dołożyłem jeszcze jedną jednostkę siłową, bo lubię taką klasyczną siłownię, no i recovery czterogodzinne, sorry, trzygodzinne rowerem i, i jeszcze sobotę zakończyłem trzy godziny e, marszem dosyć ostrym po, po górach, ale no niedziela odpoczynek i w poniedziałek udało mi się poprawić te czasy w interwałach. Co nie polecam jednak tak dokładać tej objętości, ja to zrobiłem, no bo, bo, bo jestem chyba głupi. Ten całe zestawienie treningu będziecie mogli zobaczyć sobie na blogu, pewnie po obejrzeniu tego, co tutaj nagrywam. Jak chodzi jeszcze raz o moją dietę, uważam, że to jest bardzo ważne, by, by dopasować do, do intensywności, czyli, czyli ja się żegnam na razie z tłustymi śniadankami, jak robiłem do tej pory, czyli bye bye awokado, nadmiar jajek, oliwek, szprotek i tak dalej, a, a witajcie owoce, e, słodkie przegryzki czy desery. E, jest to oczywiście, można powiedzieć, w pewnym rodzaju, w pewnym rodzaju przyjemność, ale nie polecam tego robić jako um, nie około treningowo czy na noc, bo jednak te, e, przyczyni się to do um, zwiększenia wagi ciała, e, jak i może mieć odwrotny efekt, gdyż nadmiar cukrów prostych spowoduje wystrzał insuliny i zamiast strzału energii dostaniemy strzała w łeb i, i przyśniemy sobie. Będziemy po prostu ospali. No to tyle, co chciałem Wam powiedzieć. Pozdrawiam Was tutaj, wracam do, do, do pracy. Adios, ciao.